Przechodzę przez parking i widzę w samochodzie zostawione kosmetyki. Co się może wydarzyć złego? Ano kilka rzeczy. Przede wszystkim pamiętajcie o tym, że kremy z filtrem nie są odporne na wysoką temperaturę, więc pozostawione w samochodzie, który potrafi nagrzać do osiemdziesięciu stopni, albo pozostawione bezpośrednio na plaży, na słonku, mogą stracić swoje właściwości. Jakie to konsekwencje? Jak temu zapobiec? Zabieramy kosmetyki ze sobą do torebki albo wyciągamy je z samochodu. Czy to są kremy do rąk, czy to są kremy z filtrem. Na plaży zabrać choćby torbę termoizolacyjną albo lodówkę turystyczną, no i tam przechowywać rzeczy, które mogą być wrażliwe na promieniowanie i na ciepło. Konsekwencje mogą być takie, że po pierwsze krem z filtrem, szczególnie te chemiczne kremy z filtrem, przestaną działać, nie będą dawały realnej ochrony. Struktura każdych kosmetyków po kontakcie z wysoką temperaturą i po podgrzaniu może ulec zmianie i one mogą zacząć alergizować. Może kojarzycie taką sytuację, że po otwarciu kremu wypływa z niego woda. To znaczy, że on się już rozszedł i tak naprawdę nadaje się do wyrzucenia. Jeśli macie kremy na naturalnych olejach, to one ulegają zjełczeniu i też będą brzydko pachniały, też mogą uczulać, po prostu nie będą działały tak jak trzeba. Pamiętajcie o tym, zapiszcie, podajcie dalej rolkę, zostawcie serduszko, jeśli też widzicie takie rzeczy, może komuś pomożemy.